Siemanko widzowie. Kolejny odcineczek. Cześć dziadek.
No siema. O!
Dobra dziadek, dzisiaj pewnie miód sprzedajemy, co?
O!
Ja. Dziadek.
Wypadek. Czym chcesz jechać?
No ja pick-upem pojadę.
No.
Tam gdzie ostatnio, co nie?
No to bierz. Co?
Tam gdzie ostatnio.
Tak, ci pomogę. Weź mnie podjedź. Weź podjedź. Podjedź.
A widzowie, ogólnie to już się wprowadziła nowa osoba.
No.
Dzisiaj do niej pojedziemy.
Dawaj, stój, stój!
Spokojnie przecież.
Dawaj, dawaj, dawaj. Stój. O!
O masz. Dobra. No ja. Zaraz miód się pobije i...
No i co by się pobije? Już mnie przejechał. Ma to wredna. Dobra, stój. O ludzie, do tego twojego podczepisz, nie przyczepa to niezdatna do użytku. Przesuń się! Przyczepa to niezdatna do użytku.
No dobra, ładuj po prostu.
Pojutrze.
Się pasami zapnie, to nie wypadnie.
Tak.
Dziadek się w Supermana bawi, no nie mogę.
Pomocy!
Dziadek się w Supermana bawi!
Ej! Ej!
Dziadek się w Supermana bawi!
Pomocy!
O masz, spadł. A gdzie, gdzie miód?
O!
O. Ja nie mogę, te szklanki to chyba z, z, z metalu. Co, zostaw tego psa.
To słoiki. Ty ukończyłeś w ogóle podstawówkę?
Nie?
Bo widać, że to nie odróżniasz słoików od buteleczek. Odejdź! Już po... O, ja nie mogę. Się zakręcił. Won. Da, daj, daj.
Dobra.
Jedź.
Dobra, ja jadę. Jadą świry, jadą. Dziadek. Dobra, już C V. Dobra, jedziemy sprzedać miód. dwadzieścia tysięcy trochę tam przybyło. No przez ten marzec. No bo ogólnie trochę czasu minęło. Ale... No bo żeby... Nie chcieliśmy już wam porobić takich... Te, ta zima to tam tak, taka.
Oj, o Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus. Ja nie mogę. O ludzie. Ja potrzebuję pomocy. Widzowie, mam problem. O!
Co ty zrobiłeś?
O, dobra.
Oj. Co ty tu zrobiłeś?
Jednak nie. Pomożesz mi?
Popchnąć?
No, popchnij, popchnij.
Weź podejdź do przodu. Podejdź do przodu.
Nie mogę już.
Oj. No stój miejscu, stój się, nie ruszaj tym autem.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, dobra. Dzięki.
Już. O ludzie zbawne, nauczyć się jeździć?
No. No sorry, sorry. O. Ja. Ja to... Co on zrobił? Dobra, znowu. O, dzień dobry.
Dobra, ja rozładuję.
Dobra.
Dasz w końcu tę prawo jazdy?
No.
Tumanie? Chodzą pieniądze?
No, przychodzą, przychodzą.
Nie, się wyk.
Dobra. To już na konto przyszło, to... Dobra, dzięki. Ja nie mogę. Co się stało?
Słuchaj, patrz w lusterka, co?
Co? No nie widziałem.
Y, jest dzisiaj Zdzisiek?
Nie, nie ma go.
Dobra.
Dobra. Miód sprzedaliśmy. Około tysiąca zrobiliśmy. Czekamy na dziadka, bo chyba też gdzieś pojechał. I pewnie pojedziemy teraz motorami. No, do tego nowego. Dobra, ja tu bramę otworzę. O, wolę do nowego mieszkańca. O, cześć dziadek. Halo, dziadek.
Cześć!
O.
Kto to był? Stałem za kombajnem, nie widziałem. Kto to był?
Ja ciebie nie widziałem. To co?
Kto to był?
No nie wiem, jakiś chłop. To co, jedziemy do niego?
No, ale pięćdziesiąt jedź. Pięćdziesiąt!
Dobra.
Czterdzieści pięć.
Nie chce mi się ustawiać tam pomatu, dziadek.
Jaki tempomat, praca rąk i nogi, to znaczy.
On tam...
Wstawisz?
Oj. On tam mieszka co kiedyś ten... Jak on miał? Stasiek?
A, no, Stasiek teraz się przeniósł na osadę.
O Jezus!
Nie pędź tak, gówniarzu.
Gdzie ty jesteś, dziadek?
Nie będę się wyrażał. Miałeś jechać czterdzieści na godzinę.
Gdzie ty jesteś?
W D na cztery litery. Miałeś jechać czterdzieści na godzinę. Czego nie słuchasz?
Gdzie ty jesteś?
Podnosisz mi ciśnienie.
Gdzie ty jesteś, dziadek?
Będę jechał pierwszy. Dupie. Będę jechał pierwszy.
O, już się widzę.
Będę jechał pierwszy, bo ty nie umiesz.
No, nawet jedź.
Jedziemy tam do niego, zobaczymy. On tutaj podobno Zabić cię?
Nie?
Co ty robisz?
No jadę tu, o skocznia.
Nie no, wbijasz się do kogoś na podwórko. Nienormalny jesteś. Wracaj! Myślisz, że nie widzę, że po polach jeździsz?
O Jezus!
Wracaj! Debilu!
O, dzień dobry.
Dzień dobry. To pan tutaj wjechał na moje pastwisko.
No bo taki się rozpędziłem jakoś.
Dobra.
Gówniarzu! Co ty zrobiłeś?
Nie da się podnieść.
Spokojnie, to nic się nie stało. Chodź, wyjedziesz przez oborę. Chodź przez...
Witam. Widzi pan takiego. Na powitanie tu czekoladki przyniosłem, gdzie pan ja.
O tędy. O, dziękuję, dziękuję, dzień dobry.
A ty zaraz za ucho ci wezmę.
Chodź tutaj, o tutaj
Ja wracam swoim motorem.
wyjedź.
Nie?
Tak. Zatrzymaj się, zaparkuj, no! Bachorze niewychowany, ile do ciebie mówię?
Matko Boska. Ja się tu dopiero wprowadziłem.
Zaparkuj koło mojego i stój.
Gdzie twój?
Kosmici ukradli. Tu zaparkuj i stój. Tutaj.
Dobra, kluczyki.
Tu, tutaj można zaparkować, o tutaj o.
Dobra, dobra, no dobra, już tam.
Dobra. Od niedawna się wprowadziłem.
Uff.
Wczoraj się dopiero wprowadziłem.
To pan też mały gospodarz pewnie, co?
No nie wiem, no duże gospodarstwo to pewnie będzie duże. No. Jo, bo trzeba dużo krów mieć.
No. Dom. Już Stasiek kiedy mieszkał, ale to małe było. Tu pan widzę już pobudował trochę.
A ja mam dla dla częstunek jeszcze.
O.
O, o tutaj. Nie wiem.
Już pan widzę, to pan tutaj po pobudował, co?
Wiem. A tu coś jeszcze podjadałem, ale cicho.
Chodź pan, chodź pan ze mną na chwilę, jego zostaw.
Idę.
Pomocy, zablokowałem się. Pomocy, krzesło, krzesła mnie
Dobra.
I dobrze, stój!
uwięziły.
Chodź, ja panu coś powiem.
No.
Tamten tu upośledzony do mnie przyjechał, ale on nawet nie umie jeździć. Ale podstawówki nie.
Pomocy!
No.
Pomocy! Zaraz rozwalę siekierą te krzesło.
Tak?
Zostaw te krzesło!
No pomocy!
Ku... To złoto było.
Ja to się
Dawaj, chodź.
Za klapsę dostaniesz. O! O! Zadziałało.
Kucnij. Po stole chodzisz.
Po stole chodzisz? A masz!
Nie bij nóg.
O, zniknął.
Jestem.
Uderzył cię mocno.
Taki, ten
No tak, tak mnie żeś uderzył, że się przeteleportowałem.
O ty będą.
Teleportował się.
Nie bije się go.
Dobra.
Bo jak mnie się uderzy, to ja się teleportuję.
Dobra, to... O! Dobra, tylko zagadaj.
No i tamten się przeteleportował.
Mogę się przejechać takim fajnym?
Zostaw mnie to!
Mogę się przejechać, proszę.
Co ty gównem tu?
Masz, jedz, jedz, jedz. No masz, jedz.
Ej! O ludzie, jaki pan ubrudzony!
No masz, jedz.
Co to ty zrobił?
Schowaj, bo my na...
Mój nowiutki.
Pana, wie pan czemu? Bo my nalaliśmy gówna. Dobra, już przestań pryskać, bo się gówno skończy. Mogę się przejechać?
O mój Boże.
Ja zapłacę za to, mogę się przejechać? Wokół podwórka, ja zapłacę.
Dobra, no to dawaj.
Ty, ja nie zapłacę. Ale weź tym gównem opryskam, to nic tu nie widać.
No i co, co pana, co panów tutaj, co pana tu sprowadza?
No my... Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Przepraszam, <laughs> poniosło mnie. Przepraszam, poniosło mnie.
Walnij go raz.
Dobra, już się wyżygałem.
No, ja tu przyjadę zaraz.
Przepraszam, poniosło mnie.
Wytestuję, jak to chodzi.
Bo my chcieliśmy pana przywitać w ogóle tutaj na w nowym miejscu i w ogóle.
No dobrze, no to dziękuję. Ale że gówno mi samochód to maluje.
No ale to tak, taka tradycja u nas.
Jeszcze mi zepsuł samochód.
Ja nic nie robię jeszcze tylko.
Motor?
Co?
A, która, a pan ma pola jakieś? Ma pan pola jakieś?
Yy, no, nie na razie, ale będę kupywał.
Tak. Ale jak mnie łachmy, to kupisz
Szybko wiesz.
tak jak ja chciałem, to cię zastrzelę, okej?
No, pan tam... Ej! Zostaw to!
Uciekam!
Walnę ci ciosa, to z tego spadniesz. Oj, już jest po mnie. Dobra. Wryj te bombonierki. Kuba, szybko, zanim on nas będzie gonił, bo patrz, co mu zrobiłem.
Chodź tu, zabieram mu motor.
Kuba! Szybko na motor!
Gonię.
Kluczyki weź! Kluczyki! Dobra, wy, wy ci kluczyki zaraz, jak cię dogonię. Dobra, masz tu... Masz tysiaka! Masz tysiaka! Tysiaka!
Nie bombiaj!
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ja go zaraz złapię.
Nie wiem, ale co, nie wiem, co on do mnie powiedział. Stój, no!
O,
Diable!
zepsułeś mi samochód!
Nie zepsułem, on może zjechać, ale jak nie chcesz, to ci nie pokażę.
O, o Jezu! O Jezu!
Przyjedź tu, on się da zjechać.
O Jezu!
Dobra, wywalił się, dawaj, dawaj szybko.
Nie.
Poczekaj, ja tym autem próbuję tutaj.
O Jezus!
O, jeszcze gorzej!
Przejechałem go.
O.
Nie żyje?
Żyje.
To szkoda, dowolń go jeszcze raz.
Dobra.
Bij go! Bij go!
Chodź.
Ej! Zwal go z motora, walę go!
O, o.
Szybko, uciekaj, uciekaj!
Już, już, już.
Dobra, dawaj, uciekam, uciekam, uciekam.
Zaraz! Nie! O! Ty!
Chodź tu.
Uderzył mnie w kar... Na gospodarstwo!
No nie! Zepsuli mi samochód.
Na gospodarstwo, zanim nas będzie gonił!
No dobra, nie gonię już ich. O mój Boże, mój samochód.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Czekam.
No nie.
O Jezus!
O!
Mój samochód.
Podwozie się bije.
Teraz mnie nie złapie.
Może zapytam.
Teraz mnie nie złapie.
I on, on cię nie złapie, on samochód. Ej, uciekaj! Cicho.
Nie złapie mnie, nie złapie mnie.
Jestem tu sparowany.
Czekaj! Radio się włączyło.
O masz.
Dobra, nie będzie mieszkamy, na szczęście.
Ja go nie widzę, on nie, nie jedzie chyba.
Mnie to goni.
O masz.
Jedzie, jedzie, jedzie.
No wiem, bo mnie goni.
Jak to ciebie goni?
O masz.
Dobra, tylko on nie wie, gdzie ja jestem.
Mnie też nie znajdzie.
Dobra, jedź, szybko uciekaj.
On mnie nie znajdzie.
Na gospodarstwo!
Co jest? Co jest?
<laughs>
Nie chowaj się tylko na gospodarstwo!
Mnie nie znajdzie.
Na gospodarstwo! Nie chowaj się, tylko jedź na gospodarstwo!
Ale o, ja mam problem, bo on tu nie wiedzie.
O! Wysiadłem!
On tam nie wiedzie.
Przejechałem! Przejechałem go!
Ale nie ma nie wiedzie, tylko na gospodarstwo już!
A to ja muszę iść na piechotę.
Czemu?
Bo mój motor jest na drzewie.
O matko!
Jak to?
No tak to.
Tak prezenty traktujesz?
No ale to wyskocznie była.
Widzę, jeszcze go dogonię.
Ja ci dam wyskocznia.
Dobra, ja później przyjadę po to. Gdzie on jest?
Dogoni mnie.
Ja se idę drogą.
Szybko uciekaj na gospodarstwo!
No uciekam.
Goni mnie.
Idę na piechotę.
O Jezu, popatrz. Ja muszę. O nie!
Dobrze ci tak!
O ty! Poczęstowałem was, a wy czymś takim.
Dobra, nie przejeżdżaj. Dobra, może nie wie, gdzie pojechałem.
Ja już idę na piechotę, ja już idę.
Czekaj, on nie wie, on mnie nie widzi. Ja jestem za krzakiem, ale on mnie nie widzi.
Kurde, uciekli mi. Jeszcze samochód na drzewo wylądował.
Przejadę go, przejadę go. Znik. Kurde, nie, prze... nie przejadę go.
O Jezus!
Co ty zrobiłeś?
Goni mnie, goni mnie.
No to uciekaj. Czy ty mu walnąłeś w czapę?
Nie. Uj! On zapomniał, że, że ten, że ja się mogę teleportować.
Ty, weź, co ty, co ty możesz robić?
Teleportować się mogę.
Dobra, nie kłam widzów, że ty po prostu ci przecinki robisz w programie.
Dobra, cicho. O, czekaj, idź, idź. Chowaj się, chowaj się, chowaj się.
No dobra, szybko, szybko, ej!
Chowaj się. Za dom, za chałupę.
Nie wiem, gdzie ja zostawię.
Za chałupę się chowaj.
Szybko, bo ja gdzieś motor zostawiłem. On nie może być na widoku, ja muszę do szopy schować.
Kuźwa, zablokowałem się. Szybko, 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 szybko.
Zobaczę mój motor, zobaczę mój motor.
Idź.
Dobra, dobra, nie wie, gdzie ja jestem.
A, pszczoły! A!
Chłop ma uczulenie na pszczoły. Dobra, chowaj się. O Jezus!
Schowałem się, uciekaj.
Gównem go, gównem.
Dobra, to wiesz, co teraz zrobię?
Gównem go.
Dawaj, bij go, bij go!
Kluczyki zabrałeś z auta, czy nie?
Zabrałem, zabrałem.
To jak odpalił?
Oj, ale brama zamknięta.
Nie wal tym gównem, no!
Dobra, ja się później umyję.
Zostaw. Dobra, masz tysiąc pięćset ci kładę. Dawaj go siekierę. O, dobra.
O ty!
Idź stąd. Dobra, idź stąd, nie mam czasu na ciebie. Nie ma kluczyków w niczym. Nie ma kluczyków.
Zamykaj go, zamykaj go, zamykaj go.
Zamknąłem na klucz, na kłódkę zamknąłem.
Dobra, dobra, dobra.
Na kłódkę, na kłódkę zamknąłem. Kurde. Na kłódkę, na kłódkę. Dobra. Zamknąłem go.
Walisz go.
Będziesz grzeczny.
Wyszedł!
Co ty do mnie powiedziałeś? Dobra, idź już stąd.
Proszę mi umyć samochód.
Idź już stąd.
Dobra, ja ci ja później go wezmę, pój- pojadę na stację.
Idź. Won. Dobrze, że zrobiłeś takie przecinki. Bo nas bił.
No. Patrz, skrada się.
Poszedł sobie.
Skrada się, patrz, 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 tam się skrada.
Won!
Poszedł.
Dobra, już pójdzie, już pójdzie, już pójdzie.
Poszedł.
Co to za odcinek?
Te sąsiedzi to...
Miało być miło, ja mu dałem moje ulubione cukierki.
Widać, że nowy. Się szanuje.
Nie wie, co ja jeszcze robię z takimi nowymi.
Tam sami mówcie, tak mówicie, a sami szanujcie. Nic nie szanujecie.
Won, naucz się, jak tu jest na wsi.
Wybomnie.
Wybił ci re reflektor.
Ja. Dobra, dziadek. Nie wiem, czy to się sens jeszcze coś z nim robić.
No nie, bo zaraz jeszcze przyjdzie i to wiesz, żeby to w ogóle mogło trafić, okazać.
Dobra. Widzowie. Widzicie, jaki ten sąsiad nowy jest. No. Samochód mu...
Ja, ja biorę siekierę. Ja do niego jadę.
Nie, dobra, chodź dziadek, chodź. Się pożegnamy tylko później. Później, wiesz, zrobimy swoje.
No.
No, pożegnaj się ładnie z widzami.
No.
Czekajcie! Czekajcie!
Dobra, nie, chodź, pożegnajmy się szybko.
Czekajcie! Chcę wam dać tysiąc pięćset złotych.
Nie, nie, nie.
Nie, dobra, żegnaj, pożegnaj się szybko, szybko się pożegnaj.
O matko!
Pa, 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 pa.
Dobra, cześć widzowie.
Nie!